Aj, walentynki. Święto wielu emocji. Tych dobrych, jak i niekoniecznie udanych. Nieważne, czy spędzacie je samotnie, czy z drugą osobą. Dziś witam Was w tym materiale na temat tyryjskiego wysłannika miłości, prawdziwego wizjonera, gdyby typowa Julka z Twittera, tworząca dziwne shipy, trafiła do Guild Warsa, byłaby właśnie nim. Mowa tutaj o Snarglu Goldclawie. Cóż, dla wielu osób jest to postać, której nie pamiętają lub nawet nie znają, a ci, którzy mieli przyjemność go poznać, zatracają się w jego dość często cringe'owej twórczości. Kim jest najsłynniejszy tyryjski pisarz powieści romantycznych? Tego dowiecie się w tym materiale. Serdecznie zapraszam. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię serdecznie na mojego Twitcha Sizu Podłoga Live, link w opisie materiału. Zobaczysz tam Guild Wars 2, jak i wiele, wiele innych gier. Co ciekawe, co miesiąc rozdaję tam golda, więc warto wbić już teraz, by nic Cię nie ominęło. A jeżeli jesteś nowym graczem i masz pytania, wbijaj właśnie na Twitcha, bo to tam dostaniesz najszybciej odpowiedź. Także do zobaczenia na Twitchu. Były porucznik Snargle Goldclaw w skrócie jest szczarym autorem powieści romantycznych, z których wiele opowiada o związkach osób tej samej płci lub międzygatunkowych. Dla wielu może to wystarczyć, by zakończyć poznawanie tej postaci i wyłączyć w tym momencie ten film, jednak my wejdziemy o wiele, wiele głębiej. Jego przygoda, którą możemy zaobserwować, zaczyna się podczas Living World sezon pierwszy. Tam też Snargle był porucznikiem Lwiej Straży pod dowództwem kapitana Magnusa, zwanego Krwawą Ręką, potężnego Norna wojownika. W następstwie ataku oraz ewakuacji Lion's Arch Snargle poczuł wielką pustkę oraz smutek z brutalności otaczającego go świata. To wydarzenie odcisnęło na nim dość głębokie piętno, zmuszając go do porzucenia swojego ówczesnego zajęcia. Jak możemy wyczytać z książki możliwej do znalezienia w epizodzie 5 sezonu pierwszego, Goldclaw postanowił zrezygnować z posady porucznika. Drogi kapitanie Magnusie, z przykrością muszę poinformować, że ja, porucznik Snargle Goldclaw, chciałbym formalnie zrezygnować ze służby w Lwiej Straży. O ile lśniąca zbroja i bycie czujnym obrońcą królestwa wzbudziły we mnie poczucie dumy, o tyle przemoc, która miała miejsce dzisiaj, zrujnowała moją wiarę. W głębi serca czuję pustkę i stratę. Wszędzie krew. Wybrałem inną ścieżkę. Wiem, że zapewni ludziom tak potrzebną radość, gdy dojdą do siebie po nieszczęściach, które ich spotkały. Zostanę pisarzem. Pisarz miłości i słów, które ją wyrażają. Uścisk dla ludzi, pocałunek dla zagubionych.
Powodzenia w nadchodzących walkach. Podczas gdy ty będziesz atakował naszych wrogów pieszo, ja sięgnę po ich serca piórem. Kolejne wzmianki o pisarzu możemy znaleźć w sezonie czwartym. Tam też w wielu miejscach można spotkać fragmenty jego dzieł. Ten okres był szczególny dla Snargla. Nie tyle lorowo, co technicznie, bowiem właśnie w sezonie czwartym twórcy postanowili zrobić z niego swojego rodzaju easter egga. Bowiem to właśnie latem 2018 roku podczas pracy nad A Star to Guide Us, jednym z epizodów sezonu czwartego, jeden z pracowników popełnił literówkę, pisząc Kralkatorid zamiast Kralkatorik, co w pewien sposób skłoniło ich do tworzenia poukrywanych powieści Snargla. Czar jako twórca był bezapelacyjnie kontrowersyjny, nie bojąc się podejmować różnych, często delikatnych oraz jeszcze świeżych tematów. Jako autor chciał przedstawić miłość we wszystkich jej formach, pozwalając czytelnikom zrozumieć zmysłową stronę gatunku, jakim jest romans. Święcie wierzył, że tworzenie takich dzieł pozwoli Tyryjczykom odpocząć od przerażającej rzeczywistości, jaka miała miejsce dookoła. Wielu krytyków i niektórych czytelników uznało narrację Snargla za kontrowersyjną oraz pretensjonalną, a to za sprawą jego skupienia się na związkach międzygatunkowych, szerokiego użycia fioletowej prozy czy postaci często będących aluzjami do rzeczywistych Tyryjczyków. Jednakże prace te odbiły się także pozytywnym echem w sercach i umysłach wielu innych czytelników, którzy z zapałem chłonęli każdą powieść Snargla, jaka tylko wpadła im w ręce. Jednym z pierwszych bestsellerów była książka zatytułowana Akralkatorid Afraid, opowiadająca o romansie pomiędzy mężczyzną a jego zbrandowaną przez Kralkatorika ukochaną. Rozdział 57. Brandstormowa burza szalejąca na zewnątrz była zefirem w porównaniu do burzy w sercu Huberta. Drzwi z trzaskiem się otworzyły, a ona, która go nawiedzała, ona, która kiedyś była jego kochanką, wpadła do środka. Smok może skrystalizował moje ciało, powiedziała jego przemieniona ukochana, ale ty, Hubercie, skrystalizowałeś moje serce. Czy to coś dobrego? Zapytał Hubert. Odpowiedziała, przybliżając się do niego. Ostre kąty krystalicznego ciała spotkały się z miękkim ciałem w długim, namiętnym i zaskakująco czułym pocałunku. I Hubert zdał sobie sprawę, że może, tylko może, mógłby znów pokochać.
Kolejne nowe wzmianki o naszym Snarglu dostajemy w Icebrood Sadze. To właśnie tam można powiedzieć, że sława naszego pisarza nabrała większego tempa. To właśnie w tym okresie czasu jego największym patronem stał się sam Lord Faren, któremu czar zadedykował powieść The Passion of Faren. Głęboko w dżungli Maguma świat został właśnie uratowany. Mordremoth się zakochał. Tak, przyjaciele, to prawda. To nie miecze zakończyły wojnę, bo podczas gdy dowódca paktu opanował umysł smoka, Lord Faren opanował jego serce. Nikt nie może wiedzieć, że jeszcze żyjesz, powiedział Faren, gdy łza spływała mu po policzku. Nie uwierzyliby w ciebie tak jak ja. Wiem, mój lśniący rycerzu, szepnął z powrotem starszy smok. A jednak musisz ode mnie odejść, bo masz inne życia do uratowania i więcej miłości do dawania. Jednak patrząc szerzej na fabułę Icebrood Sagi, nawet aktualnie dziejące się wydarzenia dostały odpowiednią powieść. Na przykład opowiadającą o miłości między czarem a człowiekiem. Rozdział w powieści przedstawiający zazdrość oraz zdziwienie imperatora czarów, jak ludzka kobieta mogła skraść serce czarowego wojownika, skoro on sam go kocha. Jak jej niepokryte futrem ciało mogło na niego zadziałać, jak brak rogów nie dyskwalifikuje ją jako potencjalną partnerkę. Jak więc widzimy, Snargle poruszał wiele aktualnych tematów, odnosząc się do aktualnie dziejących się wydarzeń. Niedługo potem Snargle wraz ze swoją asystentką Bonnie wyrusza do Biora Marches w poszukiwaniu tematów na przyszłe powieści. Sama Bonnie pełniła rolę kucharza, redaktora i terapeuty Snargla, towarzysząc mu tylko dlatego, że chciała nauczyć się od niego pisarskiego rzemiosła. Niestety dosyć szybko zdała sobie sprawę, że Snargle niewiele ją nauczy, co sprawiało, że była coraz bardziej sfrustrowana. Podczas pobytu w Biora Marches Snargle uległ wpływowi szeptów starszego smoka Jormaga, co skutkowało zgubieniem się Far Shiverpeaks. Zanim jednak mógł podzielić los innych ofiar starszego smoka, czempion Jormaga Drakar został zabity, co z kolei przywróciło Snarglowi i innym ocalałym ofiarom zmysły. Oznacza to, że nasze działanie, choć tego nie dostrzegaliśmy, uratowało Goldclawa. Co się okazuje dalej, problemem wynikającym z bycia pod wpływem szeptów Jormaga była pisarska blokada Snargla, która bardzo go frustrowała. Aby pobudzić swoją wyobraźnię, postanowił podróżować po świecie z Bonnie i dotarł tym samym do Eye of the North, gdzie spotkał komandera.
Snargle natychmiast zauroczył się w Commanderze, gdy zostali sobie przedstawieni. Był zachwycony i pod wrażeniem, gdy Commander ujawnił, że zebrał każdą z powieści Snargla, aby zainspirować go do pozbycia się pisarskiej blokady. W odpowiedzi czarski autor stwierdził, że postrzega gracza jako mistrza miłości i inspirację dla siebie, jak i innych. Jako nagrodę Snargle podarował Commanderowi pierwszy egzemplarz swojego opus magnum Commander of Your Heart, gdzie wyraża swoje uczucia do sławetnego bohatera Tyrii. Ożywiony nową inspiracją Snargle ostatecznie opublikował nową powieść More Than She Bargained For, która wywołała wiele rozmów wśród czarów o jej zmysłowej treści. By móc dalej opowiadać historię Snargla, musimy wyruszyć daleko na południe, do kraju, który do tej pory był zamknięty na gości z zewnątrz, mianowicie do Kanty. Obserwując rosnącą sławę Snargla, Asura Kippo, szef wydawnictwa Kippo & Monroe, wyczuł okazję biznesową. Podpisał kontrakt ze Snarglem, po czym zaczął publikować jego książki. Kippo jednak nie zależało na starannie skonstruowanej prozie Snargla, ponieważ jego głównym celem było uzyskanie tych pikantniejszych rzeczy – erotyzmu oraz zmysłowości. Wszystko to, by zainteresować czytelników i zapewnić kontrowersję, która tak bardzo napędzałaby sprzedaż, co było niezgodne oczywiście z moralnością Snargla. Niedługo potem Kippo dowiedział się o Bonnie, która rozpoczęła swoją karierę pisarską po rozstaniu ze Snarglem. Szybko wziął ją pod swoje skrzydła, ciesząc się z tego, jak dobrze sprzedaje się jej dość solidna nowelka Super Adventure Box The Official Novel. Kiedy Kanta otworzyła swoje granice dla odwiedzających Styrii i Elony w 1335, Kippo skorzystał z okazji rozwoju swojego biznesu i wraz ze swoimi promowanymi autorami Bonnie i Snarglem udał się na wyspę Xingji, po czym namówił Snargla, aby dokończył swoją najnowszą powieść zgodnie z podpisaną umową. Niestety, podczas pobytu w klasztorze Kippo i Snargle pokłócili się z powodu treści owej powieści. Kippo bardzo naciskał, by Snargle wyciął pozornie nudny rozdział z Destiny Pledge, by jak najszybciej dotrzeć do ekscytujących fragmentów, na których tak bardzo zależało Kippo. Zdając sobie sprawę, jak świeży i bogaty jest prawdziwy rynek Kanty, Kippo postanowił wysłać Bonnie do New Kaineng, a Snargla do Tengu w Echo World Wilds. Wszystko po to, aby promować swoje dzieła. Snargle był przerażony myślą o zostaniu wysłanym do jakiegoś odległego lasu. Wizja ta dodatkowo go przerażała, patrząc, że traci pierwszorzędne miejsce w wielkim mieście tętniącym życiem na rzecz nowej, rywalizującej teraz autorki Bonnie. Kippo pozostał jednak nieugięty i pod groźbą, że wyśle Snargla z powrotem do Eye of the North, zmusza go do udania się do lasu.
Upokorzony Snargle wyruszył więc do Arborstone'a, starej bazy operacyjnej Kurzików, którą komander wyzwolił spod inwazji Voidu. Spotkawszy komandera ponownie, Snargle krytykował swoje życie i to, jak bardzo czuje, że jego kreatywność została wyczerpana. Widząc rozpacz Snargla, komander postanowił pomóc mu odnaleźć nową motywację, przynosząc mu pamiątki z całej Kanty. Dowiedział się, że autor Tengu o imieniu Ruki zasugerował, iż Snargle powinien czerpać inspirację od innych artystów. Nie mając nic innego do roboty, Snargle wyruszył w osobistą podróż, by odkryć las na nowo, by poznać lokalną kuchnię oraz mieszkańców Kanty. Czar szczególnie zainteresował się detektywem Ramą i poprosił go o pozowanie na okładkę swojej następnej powieści, na co Rama oczywiście odmówił. Snargle, zapoznając się z kulturą Kanty i studiując dzieła sztuki, które komander mu przyniósł, zaczął doceniać to, jak ważny jest rozwój postaci w jego powieściach. Zaczął widzieć, jak istotne są wielowymiarowe postacie dla poprawy narracji jego książek. Dowiedział się również, że mieszkańcy Kanty polubili jego twórczość, w przeciwieństwie do Tengu, którzy wciąż byli sceptycznie nastawieni do jego twórczości. Z biegiem czasu Kippo postanowił odwiedzić Arborstone, aby sprawdzić, jak radzi sobie Snargle. Był wściekły, zdając sobie sprawę, że Czar rozdawał kopie swoich książek i spędzał czas na podróży w celu odkrycia samego siebie, zamiast dokończyć swoją najnowszą powieść zgodnie z wcześniejszą umową. Kippo postanowił postawić Snargla przed ultimatum. Dokończy swoją książkę i przestanie marnować czas na wędrówki, albo zostanie zwolniony. Wkrótce po tym wydarzeniu Snargle ponownie otworzył swoje serce przed komanderem, opłakując dylemat, w którym się znalazł. Miał wybór: albo podporządkować się faszyzmowi terminu i napisać poniżej swojego standardu, co uwłaczałoby jemu jako twórcy, albo poświęcić czas, by jego opowieść mogła rozkwitnąć. Jednak wtedy straci swojego wydawcę i stanie przed niepewną przyszłością jako pisarz. Zaniepokojony i przybity Snargle wziął powieść Boni i przeczytał ją z ciekawości. Choć nie przepadał za przedstawioną w niej przemocą, polubił jej styl pisania i serce, które w niej zostało zawarte. Podczas gdy Snargle wolał pisać o świecie takim, jaki powinien być, pełnym wolnej miłości bez uprzedzeń, czytanie twórczości Boni uświadomiło mu, że istnieje miejsce dla książek, które ostrzegają ludzi, jakim świat może się stać, jeśli nie będą walczyć o równość. Studiowanie kantyjskiej sztuki skłoniło go również do rozważenia możliwości wspierania nie tylko spraw serca i ciała, ale także zajęcia bardziej politycznego stanowiska jako pisarz.
Wszystko to, aby wprowadzić zmiany w świecie swoimi dziełami i wspierać tych, którzy są w opresji. Gdy Komander przyniósł Snarglowi jeszcze więcej dzieł sztuki do studiowania, Bonnie dowiedziała się o ultimatum Kippo i postanowiła odwiedzić Snargla w Arborstone. Podczas ich rozmowy, gdy Snargle zasugerował, że Bonnie zapewne ucieszy fakt, że wkrótce będzie miała jednego pisarza mniej do rywalizacji, Bonnie zauważyła, że nie o to jej chodziło. Przez ten cały czas chciała tylko, by Snargle uznał ją jako autorkę i ją dostrzegł. Chciała, by był jej mentorem, ale zamiast tego traktował ją jako swojego lokaja. Słuchając pasjonującej przemowy Bonnie, Snargle zdał sobie sprawę, że faktycznie zlekceważył swoją byłą uczennicę, za co szczerze przeprosił. Dzięki wskazówkom Ruki nauczył się, jak powinien wyglądać prawdziwy mentor i że bycie wielkim pisarzem wymaga czegoś więcej niż tylko umieszczania wspaniałych słów na stronach swoich powieści. Snargle zachęcił Bonnie, aby nie marnowała swojego talentu i nie pozwalała Kippo ograniczać swoich możliwości. Bonnie zgodziła się, chcąc pisać coś według swoich własnych zasad, zamiast być ograniczaną przez obojętnych mocodawców. Nawet jeśli oznaczałoby to również utratę wsparcia Kippo. Poruszony sercem Bonnie Snargle zaproponował jej miejsce u swojego boku jako współautorce walczącej o swoje miejsce w świecie. Po tym jak Komander i jego sojusznicy zwyciężyli nad opętaną Suwon i hordą Voidu, Snargle i Bonnie spotkali Komandera ponownie podczas uroczystości zwycięstwa w Arborstone i podziękowali mu za inspirację do zrozumienia swojego prawdziwego ja, jako szanujących siebie autorów, zamiast sprzedawać swoją wolność oraz godność. Czar ujawnił, że teraz pracują razem jako partnerzy po zwolnieniu przez Kippo, a Goldclaw and Kunderach Publishing House oficjalnie rozpoczną działalność jeszcze w tym roku. Więc w taki oto sposób przeszliśmy przez cały dotychczasowy życiorys Snargla. Dowiedzieliśmy się, jak wyglądał jego proces przemiany. Od porucznika, którego zmieniła wojna, przez niedoświadczonego, lecz utalentowanego pisarza, po osobę, która odkryła swoje prawdziwe ja. Zrozumiała potrzebę tworzenia głębi w swoich dziełach. Mówi do was Sizu. Hej.